Witam Państwa. Znajdujemy się w bardzo nowoczesnym obiekcie szkolno-edukacyjnym, gdzie została zamontowana stolarka Porta. Całość inwestycji zrealizowana została w Tychach. Możliwości, jakie daje nam nasza fabryka Porta Steel, pokazują, że możemy wykonać również naświetla pojedyncze, samodzielne okna, które nam doświetlają tego rodzaju pomieszczenia. W związku z czym sekcje kolorystyczne wyznaczają dla dzieci tam uczących się ich przestrzenie w tym miejscu. I tutaj musieliśmy dopasować kolorystykę naszych produktów w kolorze czerwonym, przykładowo żółtym czy niebieskim, do wymagań, jakie stawiał tam architekt. Drugim rozwiązaniem jest skrzydło Minimax, również przeszklenie stanowi bula i lakierowane w kolorze żółtym, ale już z pojedynczym naświetlem oddzielnym, zastosowanym jako dodatkowa dokładka do ościeżnicy kątowej dużej. Tutaj mamy do czynienia z naświetlem pojedynczym, oddzielnym, natomiast tutaj na tym przykładzie drzwi niebieskich, gdzie również jest to skrzydło Minimax lakierowane na inny po prostu kolor RAL, mamy naświetle górne, które jest naświetlem zintegrowanym z całością. W obiektach szkolnych, edukacyjnych czy ogólnie przemysłowych bardzo ważna również jest kontrola dostępu, żeby dane pomieszczenia nie pozwalały wejść nieodpowiednim osobom i tutaj właśnie zastosowany elektrozaczep standardowego działania.